Po tym filmie będziecie znać teorię ze struktury atomu i będziecie w stanie już rozwiązywać zadania. I zadania wam wypiszę, jakie można zrobić po każdej partii materiału, żebyście daną informację zastosowali w praktyce. Siema, ja nazywam się Michał i aktualnie idę na trzeci rok lekarskiego. Sam do matury przygotowywałem się w ostatnim roku od zera z biologii i chemii, więc dla mnie jest mega istotne to, żeby wyciąć dla was niepotrzebne rzeczy, które są podawane w podręcznikach. Dodatkowo mam jeszcze dla was coś, co sprawi, że nauka tego tematu i zapamiętanie do matury pójdzie wam kilkakrotnie szybciej i łatwiej niż innym. Ale zanim to, to idziemy do teorii. Jeśli chodzi o strukturę atomu, to jest to dział, od którego się wszystko zaczyna i cała reszta z niego później wychodzi, więc jest całkiem, jest całkiem istotny, więc ale się nie przyda w życiu. I to jest y, z poziomu kompletnego początkującego chemicznego, czyli jakby wytłumaczymy na początku sobie podstawowe rzeczy, więc jeśli chodzi o budowę atomu, jeśli chodzi o budowę atomu, to atom się składa z jądra i powłok elektronowych. W jądrze mamy neutrony i mamy protony. Protony to są te z plusikiem, a neutrony są te bez ładunku. I jak widzimy, już będziemy mieli jakiś ładunek. I zobaczcie, że mamy już w jądrze zero i plus, więc musi być coś, co wyrównuje nam ten plus. Na powłokach sobie latają wesoło elektrony, które są na minusie. Więc jak sobie popatrzycie do układu okresowego, to każdy pierwiastek jest tutaj bez ładunku. Znaczy to, że jakby plusów musi być tyle, co minusów. Logiczne. Więc znaczy, że plusów musi być tyle, co minusów. Więc patrząc na każdy pierwiastek można wyczytać, ile ma protonów, neutronów i tak dalej. jedenaście, czyli liczba atomowa, czyli ta, czyli ta krótko mówiąc mniejsza przy pierwiastku, to jest liczba protonów. A skoro mamy tyle plusów, to musimy mieć tyle samo i minusów, żeby nam się wyrównywało. A jeśli chodzi o masę, masa to jest to, co jest w jądrze atomowym, czyli w naszym przypadku to jest jedenaście protonów. A co jest jeszcze w jądrze, żeby nam wyszło dwadzieścia trzy? No musi być dwanaście neutronów. Nie musi być zawsze tyle samo neutronów, co protonów? Może być, nie musi. I w ten sposób właśnie wyliczamy masę. Wyliczamy to w ten sposób, że dodajemy protony do neutronów, a protony zawsze znamy. Więc jest to całe, zawsze da się obliczyć protony i neutrony danego pierwiastka. Do tego, jeśli znamy ilość protonów, to wiemy, jaki to jest pierwiastek, bo jeśli mamy na przykład protonów pięć, to wiemy, że to będzie bor, bo tylko bor ma pięć protonów. W ten sposób rozpoznajemy pierwiastki. I jest jeszcze inny zapis, oprócz takiego, jaki macie w układzie okresowym, to jest też taki zapis, który często na, będzie na maturze, że jest większa liczba na dole, mniejsza, yy, większa liczba na górze, mniejsza na dole. Wiadomo, że mniejsza to będą protony, bo to są protony plus neutrony. No i tyle. Czyli liczba masowa i liczba atomowa tutaj. Mega proste. Dalej idziemy. Musimy ogarniać układ okresowy.
Poziomo mamy liczbę powłok. Na każdej powłoce jest określona liczba elektronów, która może być, ale to sobie ogarniemy na konfiguracji elektronowej. I jeśli ktoś jest w pierwszym okresie, czyli jest w pierwszym poziomie, to ma jedną powłokę. Ktoś jest w drugim, ma dwie, ktoś ma w trze- ktoś jest w trzecim, ma trzy, ktoś tu to cztery. Proste. To jest dosyć proste. Ale w chemii bardzo istotne są elektrony, które się znajdują na ostatniej powłoce, bo to one będą nam wchodzić w reakcję zazwyczaj. Więc pionowo mamy opisane ilość elektronów na ostatniej powłoce, tak zwanych elektronów walencyjnych. Definicja istotna do zapamiętania. I wszystkie, co są w pierwszej grupie, mamy jeden elektron walencyjny, tu mamy dwa elektrony walencyjne, tych panów pomijamy. Ci mają trzy, ci mają cztery, ci mają pięć, ci mają sześć, ci mają siedem. Istotne, żeby to wiedzieć. Po prostu odejmujemy dziesiątkę. A jeśli chodzi o tych na dole, jeśli chodzi o tych na dole, to je, oni są troszeczkę bardziej skomplikowani. Zazwyczaj mają dwa elektrony walencyjne, ale to ogarniemy przy konfiguracji elektronowej. Więc, więc jeśli to wszystko umiemy, to zobaczcie, że często powstają nam jony. Jony, czyli pierwiastek z jakimś tutaj znakiem. Jeśli przechodzimy na plus, to mamy dwie opcje. Albo dokładamy proton, albo dokładamy elektron. Ale skoro wiemy, że jakby zmiana protonu, sód ma jedenaście protonów, a zrobienie dwunastu protonów to już nie byłby sód, tylko byłby to magnes, nie? Bo ta liczba atomowa zależy od ilości protonów, to wiadomo, że nie zmieniliśmy tu ilości protonów. Więc musieliśmy zmienić ilość elektronów. Skoro wyszliśmy na plus, to zabraliśmy elektron, czyli z tego powstał nam Na plus, plus jeden elektron poszedł do kogoś innego. Na przykład poszedł do chloru. Chlor ma, ma tutaj sobie elektronów walencyjnych siedem, można sobie sprawdzić, policzyć, w, bo jest taka grupa. I chlor też nie zmienił ilości protonów, więc jeśli zmieniła mu się, zmienił mu się ładunek, to musiałoby być, to musiał być to elektron. I skoro to był elektron, skoro jest teraz bardziej na minusie, to znaczy, że dodano mu elektron. Dodano minus, dodano minus, czyli jest na minusie, nie? Czyli jakby dano ci dług, to jesteś jeden w długu. Tak, po prostu. Jeśli chodzi o chemię, to chemia jest na tyle dziwna, że musimy wkuć te dwie definicje, nuklid i rdzeń atomowy. I tyle, nie ma przebacz, bo to są słowa, których używają po prostu w... E, bo to są słowa, które używają w poleceniach. I tyle. A jeśli wydaje ci się, że, ci się, że ta nauka tego wszystkiego będzie trudna, że dużo jest do zrozumienia, dużo do zapamiętania, to fakt, dużo jest tego, ale może być to łatwiejsze. W linku w opisie jest talia fiszek, gdzie są pytania z tego wszystkiego, gdzie będzie wam się tego łatwo nauczyć, będziecie mogli to na dłużej zapamiętać i będziecie mogli też to regularnie powtarzać do maja. Ja bym to wziął. I tyle. Zazwyczaj mam zadania do każdego z podpunktów, ale to jest na tyle basic wejście do chemii, że nie ma tutaj zadań. Dalej mamy promień atomowy yy, i promień jonów. Jeśli chodzi o promień atomowy, to on nam rośnie w lewo i w dół w układzie okresowym. Wkujecie, jesteście zadowoleni. Jeśli chodzi o to, czy promień kationu, czyli przejście Na w Na plus, to Na plus ma mniejszy. Jeśli chodzi o anionu, to Cl do Cl minus ma większy. I tyle. To jest, to jest albo do zapamiętania, albo do zrozumienia. Ja podaję tutaj skrócone informacje, w rozszerzonej będzie to obgadane, jeśli Was interesuje. Dalej mamy energię jonizacji i powinowactwo elektronowe. Rośnie w odwrotną stronę niż promień atomowy i e, promień atomowy, czyli w prawo i w górę. Łatwo zapamiętać to jako przeciwieństwa. Łatwo zapamiętać to razem ze sobą, bo to są trochę przeciwieństwa, w sensie jedno rośnie tak, drugie rośnie tak. Tutaj mamy zadania do tych rzeczy, w sensie porównywanie ze sobą promieni atomowych, energii jonizacji i tak dalej. Polecam. Przechodzimy do konfiguracji elektronowej i teraz macie, wow, dużo informacji, ale chill. E, mówiliśmy sobie, że poziomo są powłoki. I zobaczcie też, że każdy pierwiastek, idąc, do, idąc po kolei, wodór ma jedno, jeden liczbę atomową, hel ma dwa, lit ma trzy i każdy ma o jeden więcej elektron, bo jeśli liczba elektronów to to samo co liczba protonów, to gdy dokładamy jeden proton, to dokładamy też jeden elektron, czyli wodór ma jeden elektron, hel ma dwa, lit ma trzy. No, tak po kolei idąc smyk, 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 smyk. I mówiłem wam, że mamy powłoki, na których siedzą elektrony. Ale to nie jest do końca takie oczywiste, bo powłoki mają jeszcze sobie podpowłoki. I to jest dosyć łatwe, gdy się zobaczy przykład. Mamy trzy podpowłoki, które nas interesują. Mamy jeszcze podpowłokę F, która jest tutaj istotna, ale to nie jest aż tak maturalne. Na podpowłoce S mamy dwa elektrony, na podpowłoce P mamy sześć elektronów, na podpowłoce D mamy dziesięć. Na razie kratkami się nie przejmujmy. I zobaczcie, że w takim S, nie? Czyli tutaj na przykład, mamy napisane, mam napisane dwa S. Na razie się nie przejmujmy, co to znaczy. dwa S, jeden, dwa, tyle co jest pierwiastków tutaj, czyli tyle co elektronów nam dochodzi coraz więcej, bo każdy pierwiastek dalej to jest plus jeden elektron. Tyle też S ma w sobie elektronów. Zobaczcie, że tutaj P, blok P, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, ma sześć. D ma raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Jakby tu zauważamy pewne połączenie, że te kratki i te numerki się łączą, więc na przykładzie tlenu, który siedzi tutaj, napiszemy jego konfigurację elektronową i będziemy to robić tak, że idziemy od wodoru, od samego początku i będziemy patrzeć, czy on jest dalej, czy on zajął to. Jeśli mamy hel i on ma osiem elektronów, to patrzymy, ok, czy ma więcej niż ta powłoka jeden S, co ją tutaj zaznaczyłem. Więcej niż jeden S, czyli ją zapisujemy. Jest tutaj, więc dwa S, no też ma więcej, czyli zapisujemy dwa S.
dwa S dwa, czyli tyle, ile jest tam elektronów, czyli tyle, ile kratek zaliczyliśmy stąd. Skoro tlen jest tutaj, to zaliczyliśmy tą kratkę, tą kratkę, to jest to. Jeśli ma dwa S, to zaliczyliśmy tą kratkę i tą kratkę, to jest to. Teraz dwa P sześć. No i zobaczmy, piszemy sobie dwa P, ale on nie jest na samym końcu, w sensie nie ma zrobionego całego. Więc jaką tutaj numer, jaki tutaj numerek napiszemy? Napiszemy numerek w ten sposób. jeden, dwa, trzy, cztery. Ciężkie, nie? <laughs> Ale dobra. Dla, to był przykład taki, no taki przykład, nie? E, I będziemy to robić dla wszystkich innych pierwiastków. I to, co ja tutaj zapisałem, to, co ja tutaj zapisałem, czyli że wodór i hel są w jeden S, ci są w dwa S, ci są w dwa P sześć, ci są w trzy S, ci są w cztery S, ci są w trzy D, ci są w cztery, w cztery P. To działa dla każdego pierwiastka i sposób rozwiązywania zadania i pisania konfiguracji jest taki, że bierzemy sobie pierwiastek i patrzymy, czy już zaliczył to, czy jeszcze nie zaliczył i wtedy piszemy odpowiednie liczby. Więc teraz zrobię wa-, dla Was pierwiastek, który jest jakby jeden z najdłuższych, jaki można zrobić i po nim już załapiemy całkowicie. Mamy B R. B R jest tutaj, czyli to ma zaliczone, czyli piszemy mu ile? jeden S dwa. jeden S dwa mu piszemy. Ma zaliczone to? No jest tutaj, ma zaliczone. Piszemy mu dwa S dwa. Jest tutaj, czyli ma zaliczone to, piszemy mu dwa P sześć. Tlenowi pisaliśmy dwa P cztery, bo on tu się kończył. Miał tylko cztery elektrony w tej podpowłoce. I idziemy dalej, ma to zaliczone, cmyk, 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 cmyk. Teraz idziemy tu, ma trzy S dwa. Czy jest dalej niż trzy S dwa? No, jest dalej. Czyli piszemy trzy S dwa. Mamy sobie dalej yy, trzy P sześć, jest dalej? No jest dalej, trzy P sześć napisane na spokojnie. Dalej mamy cztery S dwa, no jest dalej, piszemy cztery S dwa. Idziemy dalej, ma zaliczone to, mamy trzy D dziesięć. Ma zaliczone, ma zaliczone, jest dalej. Wybitnie. Jest, czy ma zrobione całe cztery P? No nie ma, bo nie jest jakby, nie zaliczył, nie jest tutaj już, nie jest dalej niż to, czyli ma raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ma całe cztery P ma sześć, on jest piąty. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czyli tutaj piszemy cztery P. Teraz kilka rzeczy. Po pierwsze, które to są elektrony walencyjne tego pierwiastka? Bo elektrony walencyjne to są elektrony na ostatniej powłoce. Ta duża liczba mówi nam o ostatniej powłoce. Czyli tam, gdzie jest największa liczba, to tam będą elektrony walencyjne. Poza tym, zawsze jak szliśmy w poziomie, to, była ta, to był ten sam numerek. Jedynka, dwójka, trójka, czwórka i tu się pojawia trójka. I To po prostu tak działa, <laughs> tak działa chemia i tak działa budowa atomu, że to, że elektrony tutaj idą nam na trzecią powłokę, nie na czwartą i tak działa to po prostu w naturze, więc tak mamy to też, tak się tego też uczymy, więc ogólnie można sobie zapamiętać, że numerki są takie same, tylko że przy trzy D, czyli że przy D jest praktycznie zawsze trzy. Dalej, bloki konfiguracyjne, bo to brzmi jak coś trudnego, a nie jest. Jeśli pierwiastek znajduje się w tych dwóch pierwszych rzędach i hel, to jest w S. Jeśli znajduje się w tym takim podłużnym, o tym tutaj takim, to jest w D. Jak się znajduje w tym takim kwadratnym tutaj, to jest w P. Nie? Czyli nasz bor, czyli nasz brom jest w P, bo się znajduje tutaj, i nasz hel też jest w y, P. Zostawiam wam te napisy, bo one się mogą wam przydać. Dalej idziemy. Dalej idziemy. Dalej idziemy w zapis klatkowy. Jakby zapis klatkowy to jest praktycznie to samo, co zapisywaliśmy normalnie. To jest zapis z uwzględnieniem podpowłok, tak to się nazywa w poleceniach. Zapis klatkowy to znaczy, że każdy elektron zapisujemy w, kla- w klateczkach. Podpowłoka S ma na sobie dwa elektrony, a każda klatka może zamieścić w sobie dwa elektrony, czyli dla podpowłoki S wystarczy jedna kratka, dla podpowłoki P, która może mieć sześć, wystarczą trzy, bo dwa razy trzy to sześć, dla tej, co ma dziesięć, wystarczy pięć, bo dwa razy pięć to dziesięć. Więc zapiszemy sobie konfigurację dla tych państwa też klatkową i lecimy po kolei. Jeszcze raz, żebyśmy to zapamiętali, zabiorę wam te strzałki, żeby to było bardziej czytelne, więc tlen. Czy on ma jeden S? Ma zrobione jeden S, więc piszemy jeden S, piszemy strzałkę do góry i strzałkę do dołu. I tak robimy ze wszystkim. Czy ma zrobione dwa S? Ma. Strzałka do góry, strzałka do dołu. Yy, teraz mamy dwa P. I teraz pokażę wam dwa błędy, które są przy tym popełniane na przykładzie tlenu. Po pierwsze, tlen ile ma elektronów tutaj? Ma raz, dwa, trzy, cztery. Nie? Bo jest raz, dwa, trzy, czwarty w tym bloku P. Więc ktoś by mógł napisać tu raz, dwa, trzy, cztery. Wielki błąd. Nie można tak zrobić. Najpierw uzupełniamy wszystko w jedną stronę, czyli na przykład do góry, a potem dopiero zaczynamy dopisywać w dół. Bo też ktoś by mógł powiedzieć, taki bor, nie? Taki bor ma jeden elektron, więc czemu nie napisać dwa P z jedną kratką, nie narysować tych? Po pierwsze, zawsze musimy narysować wszystkie kratki do P i do D, czyli jak, nawet jak w P, na P jest jeden elektron, to rysujemy wszystkie trzy, jakby tamte miały być puste. To jest pierwszy błąd, jaki popełniamy często. Kolejna rzecz to to, że zawsze najpierw napiszemy wszystkie do góry. Raz, dwa, trzy. Tlen jest czwarty, czyli w ten sposób to będzie wyglądało.
I tyle. Najistotniejsze dwie rzeczy, które są często popełniane. Dalej do bromu mógłbym zrobić to samo, ale pokażę Wam inną rzecz. Zapis skrócony. Bierzemy nasz pierwiastek i idziemy w dół w liczbach atomowych, czyli on ma trzydzieści pięć i szukamy najbliższego w dół od bromu gazu szlachetnego. Jeśli on ma trzydzieści pięć, najbliższy w dół ma osiemnaście, bo ten ma szesnaście, trzydzieści sześć, najbliższy w dół ma osiemnaście. I zapis skrócony wygląda w ten sposób, że piszemy najbliższy w dół, tak sobie w krateczkach i zaczynamy pisanie nie od wodoru, tylko jakbyśmy mieli już zaliczony argon. Czyli zaczynamy odtąd. Odtąd zaczynamy. Nie? Odtąd zaczynamy, bo to dotąd mamy już zaliczone. O, to jest zaliczone. Nie? I tyle. To jest zapis skrócony. Zapis skrócony klatkowy bromu byłby taki, że czy ma zrobione cztery S? Ma zrobione, czyli dwie strzałeczki. Czy ma zrobione, czy ma zrobione trzy D? Ma zrobione i wcale nie jestem leniwy i sobie to kopiuję w ten sposób. Ok. E, I ma zrobione trzy D, czyli piszemy trzy D i tutaj dziesięć strzałek. I można powiedzieć, że nie ma strzałki do góry. Już, już. Zawsze musi być jedna do góry, druga do dołu. To po pierwsze, cmyk, cmyk, cmyk. Jeśli nie widzicie strzałek, to dlatego, że narysowałem to niezbyt dokładnie. I tyle. <laughs> Dalej mamy trzy D jest zrobione, jest zrobione, więc teraz cztery P. Patrzymy, gdzie on jest w cztery P. Raz, dwa, trzy, cztery, piąty. Czyli, narys-, czyli rysujemy sobie trzy e, kratki. Jedno do góry, jedno do góry, jedno do góry. Ile ma? On ma pięć, czyli tu do dołu, tu do dołu. I tyle, mamy pięć. Ogólny zamysł konfiguracji elektronowej w waszym przypadku zrobiłbym sobie tak, że losuję sobie kilka pierwiastków i je sobie piszę, te konfiguracje elektronowe, i w ten sposób jakby dochodzę do wniosku, że umiem albo nie umiem. I ten zapis, zamysł, że idziemy poziomo, jest dużo łatwiejszy niż te wszystkie choineczki, które, nad którymi się męczymy w szkole. Mamy dwa wyjątki, bo to jest chemia, muszą być wyjątki. Mamy chrom i miedź. Tutaj mamy chrom, o tu chrom i tu miedź, oba są w D. I zobaczcie, co u nich wygląda. Tak to jest skopiowane z Wikipedii, żeby was nie męczyć pisaniem tego samego po raz piąty. E, cztery S jeden i trzy D pięć. Przecież żeby być tutaj, to trzeba mieć zapełnione to. Więc czemu on nie ma napisane cztery S dwa? Miedź trzy D dziesięć, czyli ma zapełniony cały D. Ale przecież, żeby mieć zapełniony całe D, trzeba mieć to zapełnione też. I sprawa wygląda w ten sposób, że normalnie ten C R, policzcie sobie, który on jest. On nie jest wcale piąty. On jest raz, dwa, trzy, czwarty. On jest czwarty, czyli tak w domyśle powinien mieć cztery S dwa, trzy D cztery. Ale nie ma. Tak samo miedź nie ma w ten sposób. I po prostu przechodzi jeden elektron z S na D i z S na D. Promocja elektronowa jest... Promocja elektronowa wygląda w ten sposób i tyle.
Po prostu jeden elektron z cztery S przechodzi na D. Jest w tych dwóch przypadkach, jakby jest w większej ilości przypadków, bo nie, ale nie musimy się tego uczyć na maturze. Jest w tych przypadkach, to pamiętamy i jest wybitnie. Przykładowe zadania sobie zróbcie i właśnie zrobiliśmy najistotniejsze rzeczy z tego działu, reszta jest dosyć błaha, tak szczerze powiem. Liczby kwantowe jakby opisują nam, gdzie jest elektron i gdzie może być elektron. Elektron może być na powłoce, o tym mówi nam liczba kwantowa. Pierwsza liczba kwantowa jakby jeden to jest na pierwszej powłoce, dwa to jest na drugiej, trzy to jest na trzeciej i tyle, trzeba to wiedzieć. E, poboczna to jest, na której jest pod powłoce, jeśli jest na S to ma zero, jeśli jest na P to ma jeden, jeśli jest na D to ma dwa, jeśli jest na F to ma trzy i tyle. Magnetyczna wygląda w ten sposób, że rysujemy sobie w naszych krateczkach, jakby mamy tutaj podpowłokę S, podpowłokę P i podpowłokę D. Bierzemy sobie tą krateczkę, która jest na środku, bo skoro już możemy sobie opisać, gdzie, na której powłoce jest, na której podpowłoce jest, to jeszcze musimy wiedzieć, w której jest krateczce. Jakby na tej pośrodku stawiamy zero, na tej pośrodku stawiamy zero i od lewa dajemy na minus, od prawa dajemy na plus. Tu dajemy zero, minus jeden, minus dwa, jeden, dwa. I teraz magnetyczna to jest czy do góry, czy do dołu. Zał-, jakby załóżmy, że do góry jest jedna druga, do dołu jest minus jedna druga i tyle. Liczby kwantowe są naprawdę wiedzą typu X D. Załóżmy sobie, że chcemy sobie opisać ten tutaj elektron, o ten tutaj. Więc on będzie miał liczbę główną N, bo tak się nazywa liczba główna, jest na czwartej powłoce, czyli będzie miał cztery. Liczbę poboczną L będzie miał, jest na S, czyli będzie miał zero. Jest magnetyczna, przy S dajemy numerek na samym środku, jest tylko jedna kratka, więc też będzie miał magnetyczną, magnetyczna to jest M, też będzie miał zero. Magnetyczna spinowa, bo tu jest magnetyczna spinowa, nie dopisałem tego, przepraszam. Magnetyczna spinowa e, ma albo do góry, do dołu, możemy sobie dać jedna, druga, minus i tyle. To jest takie proste. Weźmy sobie ten tutaj, ten tutaj o do góry w tej krateczce. Dostrzegacie go? Uznajmy, że go dostrzegacie. Jest na której powłoce? Jest na powłoce trzeciej. Jest na podpowłoce D, czyli, jest, czyli ma dwa. Jest, jakbyśmy dali zero, minus jeden, jeden, dwa, minus dwa, czyli ma jeden, numerek jeden, czyli magnetyczna ma jeden, magnetyczna spinowa załóżmy, że ma jedna druga. Na maturze pytają zazwyczaj o te dwie na górze, te prostsze. I tyle. E, dalej, istotna rzecz taka, może się wydać to wam fakt wyjęty z kontekstu zupełnie, ale w jakiej kolejności schodzą elektrony z podpowłok? Jakbyśmy mieli na przykład taki brom, to on ma sobie cztery P pięć, trzy D dziesięć i cztery S dwa. To gdybyśmy zabierali mu elektrony, wiem, że to nie jest zbytnio w przyrodzie, ale ogólnie musimy o tym pamiętać, że zazwyczaj zabieramy z najdalszego, czyli, jak, czyli byśmy zabierali na przykład z cztery P.
Ale często dlatego, że tu wchodzi to trzy D, jest leciutkie zdezorientowanie, to już Wam tłumaczę. Najpierw zabieramy z trzy P, potem zabieramy z cztery S, potem zabieramy z trzy D elektrony, jeśli musimy. Taka jest kolejność i tyle. I trzy D to nie są walencyjne. Ok? To jest częsta rzecz, która się myli. Zadania z liczb kwantowych. Średnia masa atomowa. Średnia masa atomowa ma wzór i wzór najłatwiej będzie przedstawić w zadaniu. I średnia masa atomowa, wybaczcie, że będę pisał, bo piszę obrzydliwie. Eee, tutaj jest wzór. Ładnie zrobiony. Średnia masa atomowa... A, a, a co ja się będę? Ja to przekopiuję i tutaj zrobimy. Średnia masa atomowa mówi nam w ten sposób, że patrzmy sobie na pierwiastki. Skoro pierwiastki to jest suma protonów i neutronów, to to powinna być liczba całkowita. A jak sobie patrzymy na to wszystko, to tu jest jakieś sześćdziesiąt pięć przecinek trzy osiem, jakby nie jest to zbytnio liczba całkowita. Dlaczego? Bo ta masa atomowa to jest średnia wszystkich izotopów. Izotopy to są wersje danego pierwiastka różniące się ilością neutronów, czyli różniące się masą, i one mają różną zawartość w przyrodzie. W ten sposób mamy na przykład tu rozpisane, mamy różne izotopy, mamy różną zawartość w przyrodzie i mamy obliczyć średnią masę atomową pierwiastka. Nie będę tego zadania robił, pokażę Wam, jak się robi. Bierzemy sobie masę atomową. Tutaj mamy na przykład masa atomowa izotopu, dajemy pięćdziesiąt trzy przecinek dziewięć cztery, a jego zawartość to jest pięć przecinek osiem procent. Dalej bierzemy kolejny i on waży pięćdziesiąt pięć przecinek dziewięć trzy, a jego zawartość procentowa to jest dziewięćdziesiąt jeden przecinek siedemdziesiąt pięć. Tak robimy z każdym kolejnym pierwiastkiem, piszemy jego masę i mnożymy razy procent, dzielimy przez sto procent i wychodzi nam odpowiedź. Tak działa ten wzór. W tym wzorze mogą Was zapytać o to, o to, o to, o to, o każdą rzecz z tych, ale to jako, że jest równanie z jedną niewiadomą wychodzi koniec końców, to to jest dosyć proste. I tego wzoru nie ma w kartach, musicie się go wkuć na pamięć. Polecam chemię. E, tak on wygląda, jest napisany przeze mnie. Jak wpiszecie w internet wzór na średnią masę atomową, wyjdzie Wam ładniej napisany niż mój, więc ja bym tak zrobił. Zadania z tego, żebyście ogarnęli, jak działa wzór tutaj. Ostatnia rzecz, jeśli chodzi o tą chemię, zmiany promieniotwórcze i okres półtrwania. Zmiany promieniotwórcze mamy alfa, beta, minus, beta plus. Alfa wygląda w ten sposób, że powstaje nam hel po prawej stronie i jest mega proste. Tu są schemaciki z Wikipedii, żebyście mieli ładnie opisane. Skoro w chemii mamy zasady zachowania masy, to mamy hel i poszły nam cztery numerki na górze, czyli tutaj będziemy mieć sto dwadzieścia siedem minus cztery, sto dwadzieścia siedem minus cztery, sto dwadzieścia trzy. Jak, jak robię to na żywioł, to się zawsze martwię, że źle policzę i wyjdzie, że nie ogarniam matematyki w granicach dziesięciu. Na górze nam wychodzi sto dwadzieścia trzy, na dole hel zabrał nam dwa na dole, mamy pięćdziesiąt jeden i teraz mamy zapytanie, o, jaki to jest pierwiastek? <laughs> Ale co sprytniejsi pamiętają, że taki był zapis, że mniejsza liczba to jest liczba protonów, a liczba protonów jest charakterystyczna dla każdego pierwiastka. Tam mieliśmy pięćdziesiąt jeden, patrzymy, kto ma pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt jeden ma S B, Mafia, więc mamy tutaj S B. Stąd wiemy, jaki pierwiastek wpisać. To jest tak proste. To i to ma się równać temu i temu. Tak działają zmiany promieniotwórcze. I tak zmiany promieniotwórcze będą działać też tutaj. E, mamy zero, więc tu przepisujemy dwa, dwa, trzy. Beta minus, e, mamy minus jeden, czyli tu będziemy mieć osiemdziesiąt osiem. Jak tu się zwiększyło jeden, nie pytajcie mnie, nie interesują mnie zmiany promieniotwórcze na co dzień, po prostu umiem z nich rozwiązywać zadania na maturze. osiemdziesiąt osiem, patrzymy, jaki to jest pierwiastek, wpisujemy tu ten pierwiastek. Beta plus, po prostu tutaj mamy jeden, czyli tu będzie dziesięć i zgaduję, że to jest nikiel? To jest nikiel? Nie, to jest neon. No, no też na N, też na N. Neon, nie? I tu jako, że ma zero, to dwadzieścia dwa przepisujemy. Neon. Się pisze neon. E. Dobra, czyli napisałem dobrze, potem poprawiłem źle. I tyle. Zmiany promieniotwórcze. Prawo musi się równać lewemu. To, co na górze, musi się równać temu, co na górze. To, co na dole, musi się równać temu, co na dole. Dalej, okres półtrwania. Okres półtrwania jest jeszcze łatwiejszą rzeczą, bo mamy na przykład pierwiastek X, którego okres półtrwania wynosi tydzień, więc w tydzień ile będziemy mieli pierwiastka X? pięćdziesiąt gramów. Po kolejnym tygodniu dwadzieścia pięć. Po kolejnym dwanaście i pół. I tyle musicie wiedzieć, bo można powiedzieć, że zadania będą, że minęło pięć okresów półtrwania, ile zostało masy. I tyle. Tego typu zadania. Tego typu zadania można też z tego zrobić. A jeśli chcecie, żeby te zastosowanie praktyczne tego i wiedza, której musicie się nauczyć, weszła Wam łatwo i weszła Wam szybko, to mam w linku w opisie przygotowaną dla Was talię z tych, talię z tej całej wiedzy, którą tutaj można zastosować i tam są też przygotowane zadania maturalne, prawda, fałsz, które można też się od razu nauczyć przy tym. Więc, więc Wasza nauka będzie łatwiejsza, do tego macie to jeszcze za darmo, więc, więc bierzcie i jedźcie z tego wszyscy.